Joanna Kaczor po prostej, a serwisowy, teraz Kaczor rozbija ten blok, a serwisowy, jakżeż fantastycznie kończy się ten mecz.
Witajcie w kolejnym tygodniu Asów. Troszeczkę spóźnione, ale oczywiście Liga Mistrzyń w toku, a więc jest trochę więcej do porozmawiania. Generalnie rzecz biorąc, troszkę się zastanawiałam, jak ugryźć tego tygodniowe asy, bo kolejka kolejką, podsumowanie pierwszej rundy jednym z ważniejszych punktów, no i oczywiście Liga Mistrzyń, a więc chyba skupię się bardziej na tym, kto mnie zawiódł, a kto mnie yy, natchnął w tym sezonie, przynajmniej w tej pierwszej części sezonu zasadniczego. No i oczywiście Liga Mistrzyń, to co yy, właśnie trwa. Yy, wrócę jeszcze na początek do dwóch spotkań z tej ostatniej kolejki, które myślę wydają się być najbardziej elektryzujące. Oczywiście yy, walka mistrza z wicemistrzem. Tutaj myślę, że Chemik i Developres pokazały bardzo równą grę. Okej, większość zawodniczek miała swoje wzloty i upadki, dlatego też to w statystykach wygląda różnie, ale myślę, że środkowe Developresu pokazały trochę więcej niż do tej pory w tych ostatnich spotkaniach. No i tutaj na pewno Ania Stencel i Magdalena Jurczyk, pięć bloków każda, to jest dziesięć total, a więc naprawdę świetny wynik. I myślę, że zasługują na pochwałę. Generalnie rzecz biorąc, wiele środkowych w tym sezonie prezentuje się znakomicie. I tutaj szybciutko już przeskoczę do tego spotkania, które jako drugie chciałam omówić, czyli spotkanie Unii Opole z Grotem Budowlanymi. Zaraz po meczu gratulowałam Kubie Głuszakowi zwycięstwa trzy do jednego, ale on sam powiedział, to było bardzo trudne spotkanie. A w statystykach wyglądało na to, że było to bardzo zacięte spotkanie na bardzo wysokim poziomie, zresztą tak też było. Kto widział to spotkanie, to oczywiście wie, że warto było wybrać się na halę w Opolu, żeby zobaczyć świetną siatkówkę i tutaj po raz kolejny nie rozczarowała Bidias, która siedemdziesiąt procent w przyjęciu, czterdzieści procent w ataku, do tego jeszcze dwa bloki. No, ale Vivien Pellegrino to jest środkowa, która błyszczała w tym spotkaniu. Ona dziesięć punktów na szesnaście podanych piłek, do tego jeszcze pięć bloków, a więc zdecydowanie najlepsza siatkarka, myślę, po obu stronach boiska, jeżeli chodzi o środek siatki. No, ale z kolei w drużynie Kuby Głuszaka Zuzia Górecka po raz kolejny staje na wysokości zadania, jest liderką swojego zespołu, jakże młodego zespołu i ona też oczywiście zasługuje na ogromne wyróżnienie i pewnie też na asa, ale zdecydowałam się w tym tygodniu raczej pójść w asy dla zespołów za podsumowanie kolejki i, przepraszam, rundy i asy ewentualnie za mecze Ligi Mistrzyń. Także wielkie brawa dla, dla Zuzi Góreckiej, ale też dobra postawa Anny Kleger. To na pewno cieszy wszystkich kibiców łódzkiej drużyny, no bo na pewno długo czekaliśmy na to, żeby poczuła się w Polsce tak, jak powinna i wróciła do swojej dobrej formy. No to był mecz na pewno, który kończył się w końcówkach, mecz wielu obron, ale tak samo też było w tym spotkaniu Chemika z Developresem. No i właśnie tak troszkę te spotkania się tutaj przeplatają, bo bardzo podobała mi się postawa Aleksandry Szczygłowskiej, też podobała mi się postawa Marysi Stenzel, która wielokrotnie broniła trudnych piłek, ale no z reguły tak jest, że to zwycięska drużyna, zawodniczka ze zwycięskiej drużyny dostaje tę statuetkę. Myślę, że kto nie widział tych dwóch spotkań, ten trąba, bo warto widzieć. Na pewno jeżeli chodzi o Chemik i o Developres, to te zespoły tutaj troszeczkę jeszcze pewnie złapią zadyszki w związku z tym, że będą teraz miały sporo podróżowania, sporo grania, mało czasu na trening. Zresztą to też było widać w tych meczach właśnie Champions League'owych. Developres wydawało się szybko skończy swoje granie na trzy zero, a tymczasem gdzieś tam udało się siatkarkom Prometeja Dnipro ugryźć i ukraść seta. Zdecydowanie wielkie brawa dla Bruny Honorio i ona tutaj ode mnie dostaje asa, bo uważam, że postawa na poziomie czterdzieści jeden procent to jest bardzo dobry wynik, ale dwadzieścia pięć punktów w tym spotkaniu naprawdę robiło różnicę i ta, ta siatkarka wpłynęła znacząco na wynik końcowy tego spotkania. Chciałam też pochwalić Jelenę Blagojewicz i to nie mówię tutaj tylko o tym meczu Champions League'owym, o spotkaniach ligowych także, bo ona przez całą tą pierwszą rundę naprawdę gra nam na w miarę przyzwoitym poziomie. Okej, zdarzają się czasem troszkę słabsze spotkania, ale komu się nie zdarzają, nawet Michael Jordan miewa słabsze dni. Więc tutaj akurat w tym spotkaniu czterdzieści trzy procent skuteczności w ataku. Dwa razy została zablokowana, ale sama nie popełniła żadnego błędu i to jest oczywiście coś, co się bardzo ceni u przyjmujących, atakujących. Po raz kolejny dobrą postawę w przyjęciu pokazała Szczygłowska i myślę, że ona też jeszcze raz zasługuje na pochwały.
Jeżeli chodzi o Champions League'owe zmagania, to tutaj oczywiście cały czas ci, którzy śledzą Lokomotiv, wiedzą, że bardzo dobrze radzi sobie Malwina Smarzek. Ja cały czas jestem z Malwiną na łączach, czekam na wskazanie najlepiej pasującej jej daty, kiedy mogłybyśmy sobie troszeczkę porozmawiać razem z Wami zresztą, bo mam nadzieję, że też będziecie mieć jakieś pytania. No ale jej zespół naprawdę stawia wielkie kroki, mknie ku temu, aby wygrać swoją grupę. Miejmy nadzieję, że nasz polski zespół stanie im na drodze, bo to Developres już niebawem będzie miał okazję właśnie z Lokomotivem zagrać. Jeżeli chodzi o Chemik Police, ten mecz skończył się niedawno i mam bardzo mieszane odczucia. Widać było, że Jovana Brakočević jest na początku tego spotkania po prostu oszczędzana, co by nic tam się nie wydarzyło. Widać, że bardzo cierpi. Nie wiem, czy są to jakieś dolegliwości związane z podróżą, dolegliwości żołądkowe, nie wiem. Wyglądało to kiepsko. Wyglądała Jovana na bardzo zmęczoną, bardzo cierpiącą, ale jest ona na pewno niewątpliwie jedną z najważniejszych postaci w tym dzisiejszym spotkaniu, bo sama Martyna Łukasik na początek to okazało się być troszeczkę za mało. Niepokoi na pewno postawa, postawa Bojany Milenkowicz. Powiem szczerze, że na zawodniczkę tego pokroju oczekiwałabym, że troszeczkę będzie się lepiej spisywać i to tak na przekroju tych kilku miesięcy, bo mamy za sobą wrzesień, no wrzesień powiedzmy, październik, listopad i kawałek grudnia, więc prawie trzy miesiące. Hmm. Także tak, myślę, że po raz kolejny na asa zasługuje Agnieszka Kąkolewska. dziewięćdziesiąt dwa procent w ataku, jedenaście piłek skończonych na dwanaście podanych, pięć bloków. Może za mało troszeczkę wspominaliśmy o Adze w tym dzisiejszym spotkaniu. Faktycznie zdarzyły się kilka takich trudnych momentów, kiedy to ta Jaksic nieszczęśnie kiwała nam te piłki, no, bardzo się kryjąc. Ale generalnie rzecz biorąc, Aga tutaj naprawdę zapracowała sobie na, na wyróżnienie. Myślę, że też trzeba podkreślić dobrą postawę Martyny Łukasik. Ona też na przekroju całego tego okresu pierwszej rundy radzi sobie wyśmienicie. No i właśnie, przejdźmy teraz do tego, co w tabeli piszczy, bo chyba tak to trzeba nazwać. Ja tu sobie zerkam na tą moją ściągaweczkę. No i tak <clears throat> największe rozczarowanie to chyba Joker Świecie, bo przyznam się szczerze, że po tych wszystkich transferach, jakie widziałam w trakcie wakacji, spodziewałam się, że to będzie zespół, który będzie walczył może nie o czwórkę, ale gdzieś tam w środku tabeli, może szóste, siódme, ósme miejsce. Także tutaj te pięć punktów i dwunaste miejsce mocno rozczarowuje. Oczywiście nie jest niczym dziwnym, że pojawiła się w międzyczasie zmiana trenera.
Dalej najbardziej na plus myślę Legionowo i tutaj brawo Asik. Zawodniczki trenera Chiappiniego początek miały mocno trudny, ale szybciutko znalazły dla siebie miejsce i szansę, powalczyły z Developresem, wygrały, powalczyły z L K S-em, wygrały. No ciekawe, jak to będzie się dalej prezentować, bo tak naprawdę chyba za miesiąc będzie ten mecz rewanżowy z Chemikiem w Chemiku. Kto wie, złapany na wykroku, zmęczony podróżami, meczami Ligi Mistrzyń Chemik może też będzie do ugryzienia, zobaczymy, kto wie, czas pokaże. Także na pewno wyróżnienie dla Legionovii. Chemik ok, spodziewaliśmy się, że będzie gdzieś tam pierwszy, drugi, Rzeszów tak samo. L K S, patrząc na zmiany, jakie zostały dokonane, trzecie miejsce też jak najbardziej na plus, chociaż pamiętamy, że kilka takich spotkań trudnych też dziewczyny miały, ale to jest oczywiście normalne, każdemu się zdarzają takie mecze. Troszeczkę chyba poniżej oczekiwań jeszcze Radom, ale tutaj oczywiście brak Kasi Skorupy sporo tłumaczy, a więc na pewno pod jeszcze takim płaszczykiem ochronnym ten zespół. Zobaczymy, jak będzie wyglądało te kilka następnych kolejek. Już z Kasią w pełni zdrową widzieliśmy te, to spotkanie w ostatniej kolejce z Wrocławiem, gdzie, gdzie wygrały znacząco. I tutaj myślę, że nie ma, nie ma o czym, o czym mówić. Po prostu jeszcze chwilę trzeba temu zespołowi pozostawić. Na pewno tutaj, jak dla mnie, środkowe mogą być jeszcze bardziej skuteczne. O, może tak. Patrzę sobie tutaj dalej. Unii Opole na siódmym miejscu i myślę, że to jest ten zespół, który zasługuje na tego najładniejszego asa. Beniaminek. Myślę, że nikt nie oczekiwał, że tak wysoko w tabeli się znajdzie. No i właśnie, o ile Chemik i Rzeszów wysoko z punktami dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem punktów, dalej mamy te cztery zespoły, które będą walczyły o te miejsce trzy sześć, czyli to jest L K S Legionowo, Grot i Radom. No i następne Unii Opole, Wolej, B K S, Kalisz i Bydgoszcz to są zespoły, które, które, które będą walczyły o utrzymanie, tak na dobrą sprawę. Myślę, że sporym też zaskoczeniem jest niska forma, niskie miejsce B K S-u, może dla niektórych dziewiąte to jest wysoko. Ja myślę, że po tym poprzednim sezonie mieliśmy takie zakusy, żeby ten zespół może był gdzieś troszeczkę wyżej, także zobaczymy też, jak się będzie rozwijała forma tej ekipy w kolejnych kolejkach. Na pochwałę zasługuje też ekipa Jakuba Głuszaka.
No, trochę prywaty, bo akurat z Kubą też się bardzo lubimy, ale myślę, że nie ma łatwego zadania, bo ta drużyna jest naprawdę bardzo, bardzo młoda, a widać, że już ta współpraca się zaczyna fajnie układać, fajnie kleić. Dobrze Kuba pracuje z tymi młodymi dziewczynami, w formie przecież dobrej pokazała się Zuja, dobrze się pokazała Monika Fedusio. Chciałabym, żeby więcej tam istniały środki. Myślę, że tutaj Martyna Łazowska jeszcze ma sporo do popracowania. No i chyba cieszy powrót do dobrej formy Kleger, ale to już oczywiście wspominałam. Jeżeli chodzi o, o pozostałe zespoły, to tutaj co do tych personalnych jakichś tam za i przeciw nie będę się na razie odnosić, ale myślę, że na to też przyjdzie czas być może troszeczkę później, jak już się zakończy to całe okienko transferowe i będziemy wiedzieli y, także, jak tutaj podchodzą y, wszyscy prezesi, szkoleniowcy do tych składów zespołów i do tego, jakie poczynili zakupy, czy dobre, czy też złe. Dobra, to by było na tyle, bo troszeczkę się znów rozgadałam. Przed nami już, zdaje się, jutro kolejna kolejka, już ta rewanżowa, więc ruszamy z kopyta, no bo do świąt niewiele czasu, a meczów całkiem sporo, także jeszcze będzie o czym porozmawiać. Do zobaczenia.